Witam wszystkich. W tym filmie opowiem Wam, kto moim zdaniem wygra Ligę Mistrzów i co się w tej Lidze Mistrzów podzieje, ponieważ mamy już taki okres, że były pierwsze półfinały. Ja tu nagrywam przed meczami rewanżowymi <clears throat> i opowiem Wam, kto będzie w finale i dlaczego. Oczywiście moim zdaniem. I może zacznijmy od tego, że mamy pary B V B P S G oraz Bayern Real. Zaczynając od tej teoretycznie ciekawszej pary, czyli Bayern Real, bo tutaj zawsze są ci, powiedzmy, faworyci do wygrania, to tutaj nie upatruję zwycięstwo ewentualne w Realu Madryt, e, a nie w Bayernie. I teraz tak, uważam, że Bayern w tym sezonie, nawet teraz przegrywają ze Stuttgartem trzy do jednego, pomijając fakt, jak dobry sezon rozgrywa Stuttgart, e, i tak uważam, nie zasłużył na nic, szczerze. Bo nawet jakby udało im się w pewnym momencie nadgonić ten Leverkusen, który uciekał i tak już strzelam, że jest nie do gonienia. Oni tak teraz mogą nawet spaść na trzecie miejsce, jeżeli chyba następny mecz przegrają, a później Stuttgart wygra, bo to teraz ich dwa, y, punkciki dzielą, więc może być w ogóle śmiesznie. No i mimo iż, e, oczywiście chciałbym, żeby Kane w końcu zdobył jakieś trofeum, bo to jest chyba w tym momencie piłkarz, który najbardziej na to zasłużył. Tak, e, no Bayern w tym sezonem całkowicie uważam nie zasłużył na to. E, oczywiście nie będę jakoś mega zły, że powiedzmy wygrali, ale no ciężko mi to będzie jakby przejąć. Jeżeli chodzi o Real Madryt, jak wiecie, ja jestem kibicem Barcelony, ale jakby ja wiem, że Real ma swoje sposoby na tą Ligę Mistrzów i nawet powiedzmy w dziwnych momentach mogą naprawdę ją wygrać. I no nie zdziwiłbym się, jeżeli w tym roku oni będą w finale i tak stawiam też, że to oni jednak, e, zagrają z tej dwójki w finale. I tyle. I to po prostu będzie kolejny dowód na to, że Real Madryt jest najlepszym klubem na świecie. I ja to mówię jako kibic Barcelony. Ja nie mam z tym problemu. Chciałem pozdrowić wszystkich kibiców Realu Madryt z tego miejsca. Dobra, teraz lecimy do tej drugiej tury. Do tej drugiej pary. P S G Borussia Dortmund. Oczywiście ja bym oczywiście bardziej chciał, żeby ktoś właśnie z dwójki właśnie Real, e, Boże, Paryż Borussia wygrał.
I teraz tak, jeżeli chodzi o Paryż, to tutaj wiem, że dużo osób będzie na mnie skoncentrowanych, że jak to przecież ty Barcelonie, a to oni przeszli tą Barcelonę. Powiem wam szczerze, że to okienko Paris Saint-Germain i generalnie ten sezon są, uważam, teoretycznie najlepsze. Pod tym względem, że te transfery miały sens. Bo poza, powiedzmy, Skriniarem, ale Skriniar był łączony z Paryżem bardzo długo po, powiedzmy, wygaśnięciu jego kontraktu z, z Interem i de facto wydaje mi się, że trzeba było czekać no dość długo, jak e, na ten transfer, co ostatecznie doszedł do skutku. Dodatkowo to tak szczerze mniej więcej wszystko by się, uważam, zgadzało, ponieważ naprawdę rozsądne transfery pod trenera, w sensie trener hiszpański, prowadzący do tej pory w głównej mierze w lidze hiszpańskiej, otrzymał albo zawodników z Hiszpanii, albo zawodników hiszpańskojęzycznych, w tym Kang-in Lee, Lucas Hernandez, Dembele, dodatkowo Francuzi, czyli Bradley Barcola, ee, właśnie Dembele, ewentualnie ten Endur mógł tak troszeczkę się jeszcze nie spisać, ale że on jest teraz wypożyczony, no to jest inna kwestia. Tak czy siak, jest to naprawdę, e, Asensio jeszcze, naprawdę dobry, uważam, ruch. I to jest, uważam, że ten moment, w którym Paryż w końcu najbardziej zasłużył na tą Ligę Mistrzów. I uważam, że powinni w końcu ją wygrać pod tymi względami. I no uważam, chciałbym, żeby to oni wygrali jednak, bo w końcu ten projekt ma sens. Przy okazji też chciałbym zobaczyć właśnie Kyliana Mbappé z Pucharem Ligi Mistrzów z Paryżem. I na sam koniec Borussia Dortmund i tutaj jest chyba taka kwestia, że chyba powiedzmy wszyscy chcą, żeby ona przeszła i ona wygrała. Pierwszy mecz z Paryżem wygrany przez gola Niklasa Füllkruga. Ale powiem wam szczerze, że no to jest taki klub, który jakby wygrał, to byłoby naprawdę świetnie. Pod względem na przykład Marco Reusa, który no już chyba wczoraj już tak oficjalnie przekazał na mediach Borussii, że dwanaście lat jego kariery w tym klubie no dobiega końca.
I ja jako i wszyscy uważam sympatycy, czy to Borussii, czy to samego Reusa, powinni chcieć, żeby ona wygrała. Co prawda Borussia jest dopiero chyba piąta w tabeli Bundesligi, ale taka historia, że Reus, który poświęcił temu klubowi tyle lat, e, nie wygrywając z nim tego mistrzostwa, nie jest, bo przejście do Bayernu czy przejście do innej ligi, żeby wygrać to mistrzostwo, to jest trudne, nie? E, ale to była naprawdę super historia i no chciałbym, żeby ktoś z dwójki P S G, B V B to wygrało. Czy będzie to P S G, czy będzie B V B, mi to obojętne. Oczywiście wolałbym B V B, po pierwsze przez Reusa, po drugie przez to, że no Paryż, jak wiecie, wyjebał Barcelonę. E, I tak jak było w meczach, to były wyniki do tej pory jeden zero właśnie dla B V B oraz remis dwa do dwóch Realu z Bayernem. Ja uważam, że finał będzie P S G Real. No i powiedzmy, że to będzie taki mecz dla Kyliana Mbappé, żeby i wygrać jeszcze ten ostatni raz, spróbować tą Ligę Mistrzów z Paryżem i pokazać się już, powiedzmy tak, pierwszy mecz dla pokazać się przed Realem Madryt, przed dołączeniem, bo to jest transfer, uważam, pewny już praktycznie w dziewięćdziesięciu dziewięciu procentach i chyba nikt się nie łudzi, ale naprawdę, jeżeli w tym roku to się nie uda, to to się nigdy nie uda. I to dosłownie. Oczywiście życzę Wam, kibice Realu Madryt, transferu Mbappé i co? Do zobaczenia wkrótce.